Witajcie, wczoraj otwieraliśmy płytę ekipy sezon trzeci, a dzisiaj jest JTM z tego, tutaj macie w karcie opening. Wbijcie, bo warto. Zobaczymy, jak mi pójdzie dzisiaj, bo słuchałem całą noc tej płyty, trochę mi zbrzydła, ale fajna i pamiętam. Wejdźcie, zobaczycie, jak to wygląda. Zaczynajmy. Numer 1. Zaraz tego wrócę. Numer drugi. Dwójkę też wolę nie być, wolę nie strzelać, bo nie chcę spierdzielić, wrócę do tego. Trójka. Widzowie. Godzina 20, zaraz do ciebie przejdę. Czwórka.
Dzisiaj ty.
Chill. 4, chill.
Dobrze, masz to.
Tak jak na trackliście. 4, jest chill, jest chill.
Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill.
Piątka, tak?
Tak.
To są chyba szlafroki z Januszem Walczukiem, ze mną na ficie.
Tak, dobrze, brawo! Uhu, masz to, ale łatwo.
Ale dałem fita!
Biegałem za piłką jak Ronaldinho. Moim drugim domem było boisko.
A ja was troluję, wrócę do jedynki. To jest zajebiście, o.
Zajebiście, płyniemy po swoje, no a reszta na mieliźnie.
6 teraz, tak?
Tak jest.
6, dobra. To jest chyba na zajawce, ale to nie jest moja odpowiedź, to nie jest moja odpowiedź, nie, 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 nie.
Dobra, okej, spoko, spoko.
Siódemkę dam. To nie jest to ostatnie, co było bez bitu?
W sensie
Bez słów, w sensie to był sam beat?
chodzi ci teraz o zwykłą zawartość płyty, czy o tą deluxe?
To w Deluxe było chyba. No ale tam był ostatni numer, co tam nic nie było, to był sam beat, to się nazywało Shadow? Tak? Shadow? Czy...
Ale strzelasz, czy to jest twoja...
Dobra, no, odpowiadam, no.
A, no to tak. No dobrze.
Tak? Dobra.
Tak, no okej, no to jest cień. Cień Mordoru.
Emocje jak na grzybobraniu, proszę państwa. Plecy mi się pocą, dupa też. Ósemeczka, proszę państwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. To jest... Czekaj, było jeszcze na zajawce, influenza, coś tam party. Uśmiech. To jest uśmiech, na pewno.
Na pewno.
Na stop, dam se rękę uciąć tu.
Oj. A tak ci powiem, młodzieńcze, że no masz rację, brawo.
Za proste, za proste, masz tu weterana JTM-ów.
Zakładam uśmiech tak jak nową bluzkę.
Teraz puszczam dwójkę jak coś, ale to jest... To jest chyba ten utwór, co tam nawijał Friz z wersją, on taki mega słodki był. Spodobał mi się mega, ale to jest chyba sen. I tak to jest sen, no pewno to jest sen, nie?
No dobrze.
Dobrze?
Tak.
Jesteś cały mój, ja cała twoja, dotyk twoich ust.
Ciekawostka do tego numeru sen. Jak słuchałem tego, to nie spałem. To jest... Nie chcę stracić punktów głupio. Została mi trójka i szóstka, tak? Tylko.
Tak jest.
Czyli mam... Dobra, miałem to. Do tego jest jeszcze podobne... Nie, to na pewno nie jest trzy kipa. Nie, na pewno też nie. To nie jest zygzak też nie. To jest chyba Influenza Party Hard, coś takiego to się nazywa?
Na pewno influenza?
Influencer? Influenza? Influencer, tak?
Tak czy nie?
Influencer.
Ha, źle, nie no dobrze. Ale prawie.
Czemu mnie trolujesz?
<laughs> Sorry.
Stresuję się przez ciebie.
Lubię, kiedy jest melo. Teraz tańcz i pij. Chcemy więcej takich chwil. Lubię, kiedy jest melo.
Dobra, został ostatni numer szóstka. 15 sekund.
Ekipa.
Dobra, to jest na zajawce na 100%, bo tam jest takie fajne, takie ekipa, takie śmieszne. To mi się wydaje, to jest to. To jest na zajawce.
Okej, no bardzo dobrze, tylko pragnę tutaj nadmienić, że masz duże braki pamięci przez ten brak snu dzisiejszy.
Daj. Nie, po prostu słuchałem 2 sekundy zamiast ćwierć.
Zobacz, byku, jak wejdę. Kapie ze mnie drip, drip, taki jak Jaden, ej.
Może i Konrad słuchał ekipy całą noc. Może i sąsiad stuka za ścianą i mi przeszkadza. Ale ja mam tą przewagę, że ja znam ekipę. Od samego początku byłem fanem. Konrad to jest sezonowiec, on na sezon trzeci tylko dołączył. Patrzcie i uczcie się po prostu. Uwaga, 1. 3 kipa. Pierwszy utwór. No przecież to klikasz i od razu czujesz, dobra.
Całą noc tańczy ze mną cały skład. To nasz lot, tak to robi ekipa.
2. Napad na bank.
Ta,
Widzisz, Marcysia ze mną współpracuje, podpowiedziała mi.
No dobra, ale ja stąd jaki wykonawca? Gang Albanii, tak?
<laughs> Tak, gang. To jest napad na bank, wszyscy do góry ręce, do góry ręce.
Dobrze, zaliczam, plus punkt stylu, oczywiście.
Jak na naszym koncercie.
Jak Roxana węgiel. No bo to jest to na ficie.
Jak Roxana na węgiel?
Tak, jak Roxana na węgiel. Jakby przyjechał węgiel.
Jak?
Padnę cię znów do nieba.
Teraz 3.
No.
To jest taki klubowy, więc jak jest klubowy, to może to być...
Czy to zygzak? Nie wiem.
Nie, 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 nie zygzak.
Dobra.
Self-made, albo może to być... Dobra, pójdziemy dalej. To jest zygzak, czwóreczka, bardzo proste.
A sam to tutaj usłyszałem.
Jacuś. Dobra.
Ciekawostkę.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę. Złoty tłok i złotą kietę.
5.
Okej, ten jest taki mroczny. Nie, to jest Selfmade.
Że piątka.
No.
Dobrze.
Tak. Selfmade nie był klubowy, on mi się pomylił z innym.
Życie jak creme de la creme, choć zaczynałem od podstaw, nigdy nie chciałem być zły.
Dobra, 6. I to jest flecik Friza, czyli to jest ja tak to czuję.
Ja...
Ja to tak czuję.
Dobrze.
No. Głupi tytuł, no. Kto to wymyślił?
Ja to tak czuję, yeah. Nie patrzę w tył, kiedy idę na szczyt.
7. Do fury.
Dobrze.
Bardzo łatwo rozpoznać, bo jest taki jakby, taki dźwięk, no jakby auto hamowało. Można tak, no nie jest to dźwięk hamowania auta, ale tak mi się kojarzy, nie oceniaj, dobra.
Wszystko się kręci jak felgi, jak przesiadka z Astry do Lemki.
8. Pamiętam jakie utwory. O Boże, o Boże, kliknąłem przypadkiem! Nie pamiętam jakie utwory zostały. Ten klubowy. No czekaj. A, ten track z Deluxe to był jeden wers jeszcze. Który był klubowy? Klubowy to będzie ta trójka chyba, czy tam czwórka, nie pamiętam, który mi został. Dobra, 8, co?
Została ci trójka. Została ci trójka.
Trójka, to nie pamiętam, nie mogę sobie przypomnieć tytułu. 8 to jest jeden wers.
Dobrze.
Tak, i to jest Deluxe.
Ten jeden wers robi wam z bani totalną rzeź.
Jak się nazywał klubowy utwór? A, wiem! Dobry mood!
Dobrze!
No.
To by się spodziewał, że to jest kurde, to nie wiem, Daniel, no naprawdę. Konrad nie spał cały dzień, to ty chyba nawet nie byłeś w szkole.
Bo mamy wakacje. Tak, nie byłem w szkole specjalnie, żeby słuchać płyty ekipy.
Mam dobry mood, nie przestaję go czuć.
Wygrałem z Konradem. Jak powiedziałem, tak zrobiłem. Dzięki za oglądanie, sprawdzajcie unboxing, jeżeli nie widzieliście. A ja... O, dziękuję.
Gratuluję, gratuluję. Starałem się jak mogę, ale lepszy wygrał.
Siema.